Czy jesteś w stanie wysyntezować trochę coś takiego, co jest ważną ideą, czyli czym się charakteryzuje dobre piwo? Ja wiem, że piwa mają różne style, różne rodzaje, ale czy jest jakaś taka, wiesz, idea dobrego piwa, do której można się zawsze odwołać, kiedy bierzemy, niezależnie jaki gatunek, wiesz, ktoś nas częstuje, my nie wiemy w ogóle, co to za rodzaj piwa. I po czym, czy jesteśmy w stanie tak po prostu w miarę szybko powiedzieć, okej, to jest dobre piwo?
Tak. I jest to bardzo proste do zdefiniowania.
Mhm.
Piwo po prostu musi smakować.
Czyli piwo z sokiem jest okej, jeżeli komuś smakuje.
Jeżeli komuś...
Kontrowersyjne, wiem. <laughs>
Tak, szczególnie dla piwowara. Ja oczywiście nie piję piwa sokiem, ale jeżeli ktoś ma taką ochotę, no to proszę bardzo.
Okej. Mhm. Okej.
Dla mnie piwo musi smakować. Ja jako człowiek, który zajmuje się tym jak gdyby profesjonalnie, to lubię sięgać po piwa, gdzie są style zdefiniowane. Na przykład jeżeli to jest Indian Pale Ale, jeżeli to jest Sour, jeżeli to jest jakiekolwiek inne piwo, ale w danym stylu, to chciałbym, żeby to piwo akurat określało dane parametry tego stylu.